Siema widzowie, dzisiaj znowu jest ze mną Zosia i dzisiaj ogólnie oddam jej konto na normalnie osiem minut. Zosia, przywitaj się.
Dzień dobry.
No dzień dobry, więc no dobra Zosia, masz to na osiem minut. I też mów do widzów, wiesz.
Dobra, to dzisiaj możemy... Gdzie to jest? Te... Możemy ten...
dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, widzowie.
No właśnie.
Zosia nie mogła włączyć nic innego. Zosia to kocha. Zosia to kocha. Zosia love this. A Zosia, czekaj, ja ci coś pokażę, no bo patrz, jest tutaj prezent i normalnie patrz, jak go otworzysz, to patrz, co masz. I teraz możemy, widzowie, sobie kupić klasę mm, jakąś. Mm, ja, widzowie, chyba sobie kupię tego turystę, no bo tylko na niego nasz stać. O, ma to, to przecenę z dziesięciu na dziewięć, więc widzowie, możemy to kupić, możemy to kupić i nie będziemy musieli iść do tego mm, domu głupiego, mm, mm, żeby to sobie wziąć, więc dobra, zakupmy.
Mhm. Możemy to kupić.
I dobra, Zosia, masz.
Dobra. E,
Zostało ci siedem minut.
dobra. Gdzie ja mam iść?
No nie wiem, tu do... I ile? Dobra, pięć. I czekamy, aż ktoś do Zosi dołączy. W ogóle mam nadzieję, że Zosia nie, e, nie zmieni mi skina z takiego chlebowego na jakiegoś dziewczyńskiego, bo bym serio, widzowie, nie chciał.
Nie, ja będę z takim, no trudno.
Będziesz z, o, takim chlebkiem.
No dobra. Tylko jak mam zrobić drużynę?
Dobra, Zosia, pomogę ci, pomogę.
Ja chcę iść tylko do, do tego miejsca, nie tu.
Zostało ci o sześć minut, więc teraz ktoś dołączy do twojej drużyny, Zosia. I musimy poczekać tyle sekund, albo chcesz sama, czy z drużyną?
Sama najlepiej.
Dobra, Zosia, pójdziesz sama. I dobra, Zosia, gotowa?
Tak.
O Jezu, ale ty od razu umrzesz, jak będziesz chciała uratować dzieci.
Nie, ja chcę tylko, e, no nie wiem, zabiję wszystkie wilki, e, będę miała pułapkę na króliki.
Dobra, dobra.
Pułapka. Dobra. Idziemy do jakiegoś miejsca. O, króliki.
I ja widzowie w ogóle, widzowie, ja wam w ogóle mówiłem, że taki filmik zrobię.
A jak to?
Zosia, ty tak się wali. Ja wam widzowie mówiłem na ostatnim filmiku, że Rivals, że zrobimy taki filmik.
Dobra. No tak, że w konie czy tam coś tam.
No, w konie też może pograsz.
E, robimy, e, bijemy tego królika.
Ty nawet nie umiesz zabić królika, to co mówi, że... E, io, io, i. Wiesz to mięso. Sklep, sklep, sklep. A myślałem, że Zosia w ogóle kiedykolwiek grała w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Zosia, daj, ustawię ci tą kamerę, ustawię ci tą kamerę, Zosia.
Zabijemy.
Dobra? No, co jest? Co jest, widzowie? A! No.
No, nie wiem, co się dzieje.
Dajcie, widzowie. Widzowie, i patrzcie, zepsuło się nam iks de. Zepsuło się nam, widzowie, co?
Ej, nie, poczekajcie.
Nie, chwila. Może tak? I możemy.
Dobra.
Widzowie, jak wam zepsuję kamerę, to róbcie tak i wyłączajcie. No dobra, Zosia, dawaj.
Dobra, idziemy do królików, zabijać ich.
Zosia, zostały ci cztery minuty.
O matko. Marchewka.
Wiesz. Mam nadzieję, że szybko ci się to skończy. Musisz umrzeć. Wiem, Zosia, że z żadnego wilka e, nie zabijesz. Wiem, wiem. I nie wiem, czy w ogóle, jeśli chcesz w to grać, nie zdążysz żadnych koni. Zosia.
Poczekajcie. Ja chcę zabić tego królik.
Ty zaraz na dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie zmarnujesz cały czas. O, zostały ci trzy minuty, Zosia. Zostało ci aktualnie chyba sto osiemdziesiąt sekund. Tak, nie no, widzowie, nie wiem. Nie wiem.
Matko.
Dobra, wyłączaj to.
Poczekajcie, muszę zabić tego.
O tu.
Dobra.
I bierz, bierz, bierz. No, tym, tym, Zosia, czemu ty...
Dobra, idziemy. Jeszcze ostatnią marchewkę zdobyć.
I... O, nie, dobra. Ja muszę Zosi, za, Zosia ci pomóc. Zosia, muszę ci pomóc, muszę ci pomóc. O, zostały ci mm, trzy minuty. Dobra. Zosia! Nie mamy ogniska, wiesz?
No to daj latarkę, nie?
Mm, dobra.
Dobra. Masz.
Dobra. Idziemy.
Jakby co widzowie, to tam w tle słychać trochę naszych rodziców, więc sorry.
No właśnie, niestety.
Takie życie.
No nie, przepraszam bardzo. Mogę zabijać tego królika? Idziemy gonić tego. Czekajcie. Ej, gdzie ten? Potrze- przepraszam bardzo, ale ten królik się tak schował.
Zosia, ty nie potrafisz Roblox. Nie no dobra widzowie, ja Zosi muszę wyłączyć to dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, bo zaraz leci na tym cały czas, a nic tu kurde nie zrobi.
Dobra. No właśnie.
Więc dobra, teraz chcesz jakieś konie, tak?
No.
To ci szukam konie. I świat koni.
Konie. Nie, jednorożec.
A może być świat koni?
Jednorożec.
Świat koni jest najlepszy dla koni. Świat koni. Świat koni, dawaj. Gr- graj w świat.
Nie chcę to.
Ale tam będą konie, jest tylko taka okładka, ty tak nie ogarniasz.
Dobra. No.
Chwila. Kim chcesz być? Graj, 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 graj.
Graj.
I gdzie chcesz być?
Mm. Tu.
Mm, wiedziałem. O, Zosia, została ci jedna minuta.
Ej, nie, chociaż dwie chociaż, proszę.
Zosia, zasady filmu.
Co teraz?
O, to zostało ci dwadzieścia sekund. Wybierz konia. Dobra.
Nie mogę. Mogę chociaż z minutę.
Jesteś.
Jeszcze ostatnią.
No możesz jeszcze powiem ci ile. O, masz pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i oficjalnie Zosia skończył się e, twój czas.
Ej, nie.
Zrobiłaś ogólnie nic, więc no widzowie, pa, mm, subskrybujcie i lajkujcie, to będzie tu może więcej filmików. I e, ten, kto będzie na specjale na tysiąc subów na kanale e, Janek, mm, niech pisze w komentarzach. No co, pa!